Roman Milczarek, sześćdziesiąt siedem lat, stypendium z ZUS-u. Pierwszy biodro miałem w dwa tysiące szesnastym roku, to jest ile tam, sześć siedem lat. Teraz, teraz jestem na drugie biodro i jestem bardzo zadowolony. Wiadomo, że tam szpagatu nie robiłem, ale funkcjonowałem normalnie, jakby, jakbym miał normalnie tam. Na tańce się chodziło też. Mam nadzieję, że może kazaczoka może no nie za tydzień, nie za dwa, ale jeszcze zatańczę. No przyszedł pan rehabilitant, no i pionizacja tak zwana, tak? Wstajemy, posiedzieliśmy na, najpierw trochę na łóżku, na, na tym, kule i trzy cztery metry i zbladłem. No. No i z powrotem na łóżko, a na drugi dzień już dalej, a na trzeci to już sam chodziłem bez niczego, wstawałem. Teraz dziesięć rehabilitacji. Nie, nie jest źle. Dobrze. Jestem tydzień czasu po zabiegu i na, na tą chwilę jest wszystko bardzo dobrze. Pamiętam, taki stan osiągnąłem po, przy pierwszej operacji gdzieś w trzech, czterech tygodniach. Jak teraz mam po tygodniu.